Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Hodowla Z D W. Z tej strony tradycyjnie już Agroknerasz i w dzisiejszym odcinku jesteśmy już w czerwcu, także jeżeli mamy już czerwiec, to będzie film. E, także, także co, zaczynamy. Na pierwszy tutaj ogień idzie nasz samiec srebrny belgijski. Ostatnio pojawił się y, od tego samca vlog. Sobie tak siedzi, ładnie tutaj rozłożył nogę. Pod samcem srebrnym belgijskim jest czarny mieszaniec samicy kalifornijskiej z samcem strokacza niemieckiego, który został sprzedany. A samiec belgijski został przesadzony z tej klatki tutaj. Tutaj mamy samicę kalifornijską, jedną z dwóch samic. Została odsadzona od młodych. Tutaj mamy te dwa młode. Dlatego są dwa młode, ponieważ było młodych dokładnie podobno, nie pamiętam już dokładniej liczby, ale było ich chyba około, powiedzmy, dziewięciu, tak, dziewięciu było tych młodych, ponieważ jedno to jedno po prostu zdechło przy, po porodzie. Potem zostało pięć sprzedanych niedawno, bo dwa tygodnie temu. No i tutaj niestety tutaj dwa ostatnio zdechły, ponieważ miały koksydiozę i zgrzytały zębami, no i zdechły niestety. Próbowaliśmy je leczyć z dziadkiem, no ale nie wyszło niestety. Tutaj mamy samiczkę, ostatnio nowy nabytek, samiczkę belgijską. Tutaj mamy, yy, tutaj mamy samce, które zostaną też sprzedane. To są to samo, to są wszystko mieszańce po samicy kalifornijskiej. Yy, to jest ona jest chyba w tamtym drugim pomieszczeniu, ona właśnie, zaraz do niej przejdziemy w ogóle. Także tak się tutaj na razie to pomieszczenie prezentuje. Przejdźmy sobie do następnego pomieszczenia. Także już jesteśmy w drugim pomieszczeniu. Tutaj mamy samicę kalifornijską. Ona ma dokładny termin porodu za dwa dni, także już tutaj buduje gniazdo. Tutaj mamy kolejną samicę mieszańca. Ona jest takiego odcieniu żelazistego. To jest samica mieszaniec po samcu srokaczu i samicy srokacza. Ta samica, która tutaj była, została sprzedana. Została tylko jedna samica srokacza niemieckiego. Za to mamy tutaj kolejny nowy nabytek, czyli samicę srebrną, belgijską oraz kolejny nowy nabytek, gdyż zostały trzy nowe króliki zakupione do hodowli. Tam żeście widzieli jednego, tutaj mamy dwa kolejne. I tu mamy znów samicę srebrną belgijską. Także to by było na tyle w tym odcinku. Zachęcam do subskrypcji na kanale, łapki w górę i do następnego filmu.